Te chwile zmieniają twoje życie. Zaczynamy. Jak zyskać dużo czasu? Spędzając czas na scrollowaniu w internecie, na social mediach, przeciętna osoba spędza ponad 2 godziny dziennie. Nie jest to czynność, która sprawi, że się rozwijasz. Przeglądając social media sprawiasz, że twój mózg ma ciągły dopływ dopaminy. Taka sytuacja sprawia, że możesz szybko osiągnąć stan uzależnienia, a później niezadowolenia. Aby wyjść z tego stanu, należy zmienić swoje zajęcie na takie, które może wydawać się nudne. Wyjdź na dwór do parku lub lasu. Tylko odcięcie twojego mózgu od dopaminy sprawi, że twój stan nie będzie się pogłębiał. Kontakt z lasem, z zieloną naturą może być szokiem dla osób, które codziennie spędzają przed ekranami większość czasu. Ważną sprawą tej sytuacji jest to, że dzięki zaprzestaniu scrollowania możemy zyskać dużo czasu codziennie, gdzie będziemy mieć go na inne produktywne lub relaksacyjne czynności. Możemy wyjść na półgodzinny spacer. Możemy opracować nasz plan na życie w każdej dziedzinie, wybierając, co jest dla nas dobre. Może tylko trochę zostawić social media, w końcu wszystko jest dla ludzi. Te chwile zmieniają twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.